Siema, witam was w kolejnym odcinku Drogi do Titanica. I jak chodzi o tego Titanica, to od razu wam mówię, zacząłem inaczej myśleć teraz, bo patrzcie, już jest 1000, więc no trochę jest. No huge jako tako nie mam. Mam tylko tego najdroższego, no i te. Ale jeszcze i przez nockę mi wypadł Active Huge, więc taki plusik. Ale są tutaj te upgrade'y. Je robimy. Ile? O, dobra. Je robimy. Idziemy po wszystkie, jak leci. Idziemy ulepszyć. I idziemy je sprzedać. Bo na tego Titanica nie uzbieram. Nie ma takich szans. A tak to jak gemy uzbieram, to będę mieć szansę. I to większe za gemy kupić niż wykraftować sobie. Powiedzcie, że mam... O, dobra, jeden golden siat. I drugi nie, nie ma, dobra, trudno. No i leci jeden ten. 5 tych. Mogę dwa te skraftować. Na rainbow, no niestety jeszcze nie mam. No, dawać, dawać. O, rainbow i gold, dobra. Lecimy na Trading Plaza posprzedawać je. Tu mam po 250, tu mam bilion 200. No, ładnie zarobimy. I to bardzo ładnie. Dobra, lecimy szybko. Uf. Chyba z tego eventu chcę wynieść tak, żebym na koncie w gemach miał 2 biliony. Więc na pewno mi się to bardzo opłaci. Nie ma z przodu. Trudno, lecimy i szukamy. Szukamy tak, żeby z przodu były, bo wiadomo, że zawsze to coś. Więc na pewno. Ale też nie idziemy na pro. Z tego względu, że jakby niektóre osoby jak kupują, to te tańsze huge kupują sobie na normalnej. Dobra, dobra, dawać, dawać, szybko mi. Dobra. Wystawiamy. Tu są 45 milionów damy.
24. Chyba to jest nawet w cenie. Trudno. Ja chcę je sprzedać. 24. A no 1.15b. 250 dałbym. No i tego nowego wystawię za te 20M. Wywaliłem to. Dobra. Nie wiem. O, pierwszy się sprzedał 20. Golden. Dobra. Typ sobie kupił, dobrze, niech kupuje. A jak z moim Exclusive Daycare'em? Dobra, są gotowe. Dobra, więc mamy to. Dobra. Ja popatrzę, może coś jeszcze wystawię, jakieś tam gifty, albo jeszcze te Diamond Gifty wystawię. Tak myślę. No coś. Uuu, dobrze, lecą gemiki, lecą. Bardzo ładnie, bardzo, bardzo. Nie, to cieszę. Dobra, dobra, mogę to odebrać, więc my się widzimy za, nie wiem, za jakiś czas. Posiedzę może na trochę dłużej na tej trading plazie, żeby mi nawet ten za bilion zszedł. Może się uda, może nie, kto wie. A więc co, widzimy się za chwilę. No, kilka rzeczy się posprzedawało. No, nie za duża ilość, ale zawsze coś, jak to mówią. Więc no. Ja sobie tu jeszcze postoję. Okazało się, że w ogóle mi tego banego za bilion zniosło. Nawet nie zauważyłem. Ale jakby trudno, wiadomo. Więc tak. Będę na pewno farmić jeszcze te Guard Hydry i Guard Bany, żeby jak najwięcej ich móc skraftować. Więc na pewno to.
No jak widać, mam prawie 900 milionów. Jeszcze delikatnie. Więc ciekawie, ciekawie. No ale cóż. O, coś się... O, dobra. Rainbow się sprzedał. I drugi. No dobrze, niech się sprzedają, dobrze. No i zaraz bilionik mam. Czyli w sumie wróciłem na to, co miałem. Zanim... Ej, co jest? Czemu mi znowu zdjęło go? Jakby... Co jest? Czemu tak? Chyba że ktoś, nie wiem, cheatami mi tam ściąga. Nie wiem, nie wiem. No ale na pewno jakby... Chcę go sprzedać. Już nawet te 300 milionów już odpuszczę. Te 300 milionów to ja sobie, nie wiem, nadrobię. W sumie też mogę te rainbowy wystawić. Ale w sumie to nie. Dobra, ja tu sobie posiedzę. Albo po prostu przerzucę na drugie konto i na tym koncie będę farmić pety, a na drugim posprzedaję. Więc na pewno ciekawie. Gargantuan prezent od razu mówię, że mi żaden nie poszedł na sprzedaż. No niestety. No dobra, a więc co? My się widzimy już w następnym odcinku. Do następnego. Trzymajcie się i cześć.